Druga runda A S P G K S Cup. Tym razem na torze Willow Springs International Raceway Big Willow. Zapraszam na wyścig sprinterski. Zapraszam ja, czyli mister Snail G T. Seria Gran Turismo w Gran Turismo Sport. Chociaż tego chyba nie muszę mówić. Seria w lidze Amator Simracing Polska. A S P G K S Cup, G K S Klub e-sportowy, który jest sponsorem tego sezonu. Tak jak mówię, zapraszam na wyścig sprinterski. Jest to piętnaście minut. Wróćmy do pól startowych. Zobaczmy, jak to tym razem wygląda. Druga runda, czyli już pierwsze koty za płoty były, więc zacznijmy od początku. Już wszystko poustawiane. Zacznijmy od początku. Na miejscu pierwszym po kwalifikacjach Zycher G T. Na drugim miejscu Zyziu H H. Na trzecim miejscu Markus Pirks. Brawo, Markus. Na czwartym miejscu C C Birgik. Na piątym miejscu F R Iceman. Jeżeli coś źle wymawiam, to proszę o korektę w komentarzach. Na szóstym miejscu Jank Niedzial, czyli młody ja, <laughs> potocznie, znaczy często nazywany w, na naszych czatach. Jeżeli słyszycie na transmisjach na żywo młody ja, to właśnie jest Jank Niedzial. Bojej Bojej na miejscu siódmym. Dawno chyba nie było tego gracza w, u nas w lidze. Liwar na miejscu ósmym, na miejscu dziewiątym Maxiu U T D, U T D. E, No przepraszam za wymowę. E, tak jak mówię, komentarze e, co do e, wymowy ników mile widziane. Na przyszłość będę się ich trzymał. E, Dziewięć, dziewięciu kierowców wystartowało w tym wyścigu, w tej rundzie, ponieważ no, akurat różne kwestie spowodowały, że niektórzy musieli się wycofać z wyścigu, ale mam nadzieję, że wrócą szybko na kolejny wyścig i do, do, na kolejną rundę i do kolejnych rund w innych seriach.
e, bo nie tylko G-, G T Sport jest na, nie tylko Gran Turismo Sport jest na, e, tablicy. Ok, zapraszam na wyścig sprinterski, e, dywizji drugiej. E, dywizję pierwszą będzie komentował, e, zapewne Markus Pirks. Zapraszam na jego kanał. E, dywizję drugą komentuję ja, ponieważ startuję w pierwszej, więc, więc jest to, e, taka wymiana nasza. E, niestety, e, w mojej, mój start w tej rundzie nieudany z powodu braku prądu, ale nie o tym mowa. E, zacznijmy, e, od, zacznijmy wyścig. Mm. Tor, który nie wybacza błędów, bo złapanie tego piachu, który jest wszędobylski na tym torze, e, powoduje ogromne straty. E, zwykle jest to uślizg. Jak widzimy, większość kierowców, większość, nie wszyscy, większość kierowców wystartowało, e, wystartowało Renault Clio. Tutaj walka o trzecią pozycję między, y, Birgikiem i Markusem Pirksem. Tam widziałem jedną Alfę, gdzieś żółtą. Tu będzie się działo, tu na tym torze będzie się działo. Young Niedziel jedzie Alfą. Z tego co zauważyłem, reszta, chyba reszta, wszyscy, pozostała ósemka Renault Clio. Zobaczmy, jak ta Alfa wygląda. A teraz będziemy mieć widok na, e, walkę o pozycję numer trzy, o pozycję trzecią. Tam zacięcie walczy, o, już był wyjazd na piach. E, Iceman wyjechał na piach, mm, za co, e, zaliczono mu, e, karę czasową. Piękny atak, czy udany? Myślę, że tak, jeżeli nie będzie kolizji, ale tutaj Markus spowolni Young Niedziela i Boje Boje utrzyma pozycję, nie utrzyma pozycji. Tutaj było, utrzyma pozycję, ponieważ tutaj akurat na linii wyścigowej, e, Young Niedziela był Markus Pirks. Tutaj Boje Boje jest zbyt szeroko, bardzo szeroko. I tym samym, e, Young Niedziel, e, zyskał jedną pozycję. Przed nim Markus Pirks i Iceman. Przejdźmy do, e, tutaj zobaczmy, tam jest walka między znowu między Woje Boje a, e, Young Niedzielem. Tym razem zrewanżował się, e, Woje Boje i I zyskał szóstą pozycję. Dohamowanie. Tutaj raczej nie ma szansy na atak. Chyba że ktoś błąd popełni i pojedzie zbyt szeroko. Tu już bardziej, ale też jest to trudny, trudna sekcja toru. Zresztą w ogóle tor jest sam, sam w sobie jest trudny. Tak jak mówiłem, ten wszędobylski piasek, który sypie po oczach i sypie po szybach naszych kierowców, bardzo <clears throat> utrudnia jazdę i tak jak mówię, wyjazd jednym, dwoma kołami, czy jednym kołem zawadzenie na zakręcie, czy przy hamowaniu spowoduje pewnie spina. Bo, bo się zabiera za Markusa Pirksa. Czy tu będzie ci czysto? Tak, tak, czysto jest póki co. Markus Pirks od wewnętrznej. Od wewnętrznej lepsza, lepsza linia e, jazdy, lepsza linia wyścigowa i, i jest na szóstej pozycji. Utrzymał tą szóstą pozycję. Panowie, do pierwszego zakrętu się nie hamuje przecież, no. E, tak, tak mówiono na treningach, ale, ale tak, hamuje się, hamuje się do pierwszego zakrętu. E, za chwilę może przejrzymy sobie malowania, ale póki co jest walka. Przejdźmy, przejdźmy dalej. Tutaj Maxiu U T D. E, e, Maxiu jest na dziewiątej pozycji. Na, dzie-, na ósmej jest Liwar. No i deczko traci. Tutaj cały czas jest walka o czwartą pozycję. Już trzecia pozycja mocno, znaczy mocno, już uciekła. Jedziemy dalej z Young Niedzialem w Alfie. Iceman, Iceman troszkę za szeroko. Tymczasem Woje Boje przesunął się już na czwartą pozycję i goni pozycję trzecią. Przejdźmy tam. Już widać, że jest blisko. Druga i pierwsza też, e, też jest e, blisko dość. Tutaj jeden błąd i stawka może się pomieszać. Ten piasek jest naprawdę, naprawdę jest okrutny i nie wybacza żadnego błędu, nawet najmniejszego zawahania. Przejdźmy tutaj o... Co to się stało? Co to się stało, że... Eee, co to się stało, że... Cofnijmy, bo to było ważne. Aha, okej. Jedziemy teraz z Wojej Bojej, który mocno się zbliżył do e, trzeciego miejsca, czyli na trzecim miejscu obecny jest Birgik, ale tutaj właśnie ten piasek, ten piasek, o którym mówiłem, ten niepożądany wyjazd na e, poza tor. E, tam Young Niedzial też zyskał pozycję. Zobaczmy, jak to wyglądało od strony Young Niedziala. Tu będzie atak na Markusa Pirksa.
Szeroko Iceman. Tam na pewno go spowolnił ten piasek. Tu Marcus Pirks po zewnętrznej, więc, więc raczej Young Niedziel będzie e, tym samym na... Jest kontakt, jest kontakt z Icemanem. Jest kontakt, był kontakt tam z Icemanem. I tak właśnie, tak właśnie Young Niedziel przesunął się na czwartą pozycję. Ten kontakt z Icemanem, myślę, że nie było to nic, co, co można by zaliczyć na jakieś, na jakiś incydent, chyba że wyścigowy. Jedziemy obecnie z Marcusem Pirksem. piętnaście minut czas wyścigu. Tak jak mówiłem, jest to wyścig, jest to wyścig sprinterski. Następnie będzie wyścig numer dwa, czyli long z odwróconym gridem na starcie. Tymczasem jest, mamy już czwarte okrążenie. Czas okrążenia około półtorej minuty, troszkę ponad półtorej minuty zwykle. Czołówka w D jeden przejeżdżała poniżej jeden trzydzieści. Tutaj póki co atak, agresywny atak Icemana. Słychać było gięcie blachy w samochodzie zarówno Icemana, jak i Marcusa Pirksa. Przejdźmy do czwartej pozycji, bo tu Young Niedziel odzyskał power, odzyskał y, y, moc i już jest jeden trzydzieści jeden. osiem ostatnie okrążenie. Teraz ściga Birgika, który jest na pozycji trzeciej. Birgik za szeroko i znowu chyba Young Niedziel zyska pozycję i będzie podium. Będzie awans na pozycję trzecią bez najmniejszej wątpliwości po błędzie Birgika. Eee, jedziemy, jedziemy z Young Niedzielem w Alfie. Alfa jedna, jedyna, taki, taki rodzynek na torze. Tam pierwsze i drugie miejsce e, daleko. Ostatnie okrążenie e, Young Niedziela jeden trzydzieści dziewięćset. Więc, więc jest cały czas progres. Co okrążenie to szybciej. Bardzo fajnie, bardzo, bardzo e, widać, że Young Niedziel z okrążenia na okrążenie e, poprawia swój czas i poprawia swój przejazd na, na kółku. Kibice oczywiście robią zdjęcia, mało, mało trybun na tym torze. Tam niektórzy tam oglądają wyścig z, z wysoka, z balonów. Przez lornetki tutaj z miejsca stojące, tylko wzdłuż, wzdłuż toru. Jeżeli chodzi o położenie toru, to jest to oczywiście, są to Stany Zjednoczone, pustynny Teksas.
Teksas czy Arizona? Sprawdzę przed drugim wyścigiem, bo, bo w Teksasie jest Circuit de Americas. Więc tutaj sprawdzę jeszcze. U, u, co za, co za błąd, właśnie o tym mówiłem. Jedno koło na, jedno koło na e, piachu i tak właśnie wygląda i tak właśnie wygląda e, strata. Ale Young Niedziel nie poddaje się. Spadł na ósmą pozycję. Obecnie zobaczmy, jakie czasy notują kierowcy. Maxiu, najlepszy czas jeden trzydzieści sześć, osiemset, prawie dziewięćset. Jak Niedziel mówiliśmy, jeden trzydzieści, poprzednie kółko, no ostatnie, czyli przedostatnie, ostatnie było złe, bo był błąd. Tu siódme miejsce, Liwar jeden trzydzieści dwa, trzy, a tu walka. Skupmy się na walce, bo tu Iceman z Woje Boje. Na chwilę obecną Iceman górą, Markus przed, przed Woje Boje. E, najlepszy czas to e, Icemana to jeden trzydzieści dwa. E, Woje Boje najlepszy czas jeden trzydzieści dwa, no prawie dwa. Iceman jeden trzydzieści dwa siedem. Markus Pirc najlepszy czas jeden trzydzieści trzy zero. E, Birgik jeden trzydzieści dwa. jeden trzydzieści jeden pięć prawie, bo czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć Zyziu. I najlepszy czas okrążenia póki co Zajcher jeden trzydzieści osiemset sześćdziesiąt cztery. Jest, jest niewielka różnica w okrążeniach. Zajcher lekko odstaje od reszty. Znaczy odstaje. Jest lek-, troszkę szybszy na jednym kółku, ale to jest tylko jedno kółko. Nie liczy się jedno kółko, liczą się, liczą się efekty końcowe, czyli po prostu przejazd na metę. Kolejność na mecie się liczy, a nie jedno okrążenie. Tam Markus Pirx walczy z Icemanem. Tu mamy widok z lusterka, z, zza szyby przedniej, z kamery zza szyby przedniej Woje Boje. Tam był, tam był e, lekkie zawadzenie, było lekkie zawadzenie o e, piasek. To wiemy, że może się skończyć źle. Raczej na zewnętrzną jak się wyjedzie, to się kończy źle. Po wewnętrznej nie ma dramatu zwykle. A Iceman, Iceman widzieliśmy szeroko, szeroko i, i duża strata. Naprawdę duża strata, ale widzieliśmy, jak Iceman bokami jeździł, więc prędzej czy później e, tak myślałem, że tak się to skończy. Dobrze, zobaczmy, zobaczmy jak to wygląda z kamery telewizyjnej przytorowej.
E, przejdźmy na e, pozycję pier- pierwszą. E, Zajcher G T i jego Renault Clio. Za nim jest Zyziu, który niewiele traci. Myślę, że Zyzia stać na to, żeby dogonić Zajchera i, e, i walczyć o e, pierwsze miejsce, ale widać, że Zajcher to nie, to nie jest mięczak. On e, błędów nie popełnia i e, póki co e, prowadzi od samego początku do e, tego czasu e, w wyścigu. E, Myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o paliwo, nie będzie problemu z dojazdem. Oponki się lekko zużywają, więc, więc tutaj nie będzie, nie będzie dramatu już z oszczędzaniem. Zajcher jedna czwarta baku, więc, więc myślę, że spokojnie dojedzie. Zostało jeszcze trzy minuty i kilka sekund do zakończenia czasu, czyli w zależności jak skończą okrążenia, jest trzy minuty. No myślę, że jeszcze dwa okrążenia będą. Nie rozpoczną trzeciego, na pewno nie. Więc przedostatnie okrążenie za chwilę zaczniemy z czołówką. Zyziu cały czas na ogonie, cały czas ta przewaga Zajchera jest e, bez zmian. E, Birgik na miejscu trzecim, już troszkę dalej od, od Zyzia. E, tutaj cały czas walka, boje, boje Marcus Pierce. Wróćmy do e, tej części stawki. Jadą łeb w łeb, prawie że łeb w łeb. Przejdźmy. O, tutaj, tutaj jest, y, widzimy Markusa Pirksa. Lekki kontakt. Lekki kontakt. Y, przyjrzyjmy się temu jeszcze raz, bo to y, miało znaczenie, myślę, że duże. Czy ktoś tu zawinił? Tutaj y, po wewnętrznej jest Marcus Pirks. Ale troszkę wyniosło Markusa. Troszkę Markusa wyniosło e, tym razem. Zobaczmy jeszcze raz. Czy dało się tu coś zrobić? Przejdźmy na kamerę Markusa. No próbował skrętać troszkę za szybko, troszkę za szybko. Zresztą mm, jeżeli miałbym oceniać, nie będę oceniał. Nie będę oceniał, przyjrzyjcie się tutaj e, fakt faktem, e, fakt faktem E, Boje, Boje był, nie był z przodu, byli, byli, byli prawie równo moim zdaniem, więc, więc ciężko, ciężko ocenić sytuację. Tak czy inaczej, póki co Markus Pirks na e, czwartym miejscu. E, pamiętajcie na przyszłość wszyscy, że e, zgłoszenia ewentualnych incydentów, e, uważam, że nasza liga jest e, naprawdę dość czysto jeździmy. E, zgłoszenia ewentualnych incydentów są e, przyjmowane do dwudziestu czterech godzin po zakończeniu rundy, e, czyli po zakończeniu e, drugiego wyścigu. Tymczasem zobaczmy, co u Liwara. E, oczywiście jeszcze dodam, że zgłaszanie, zgłaszanie incydentów należy kierować w wiadomości prywatnej do administracji Ligi Amator Simracing Polska. E, zobaczmy, tak jak mówię, jedziemy teraz z Liwarem. Zobaczmy, jak malowanie Liwara. Wojej Bojej na e, siódmym miejscu. Troszkę nam się stawka przetasowała. I jedyna, jedyny rodzynek w stawce, czyli Alfa Romeo e, cztery C to jest tak, e, prowadzona przez, e, przez Young Niedziela. E, mamy, zaczynamy ostatnie okrążenie. Young Niedziel mocno traci do czołówki po tym, e, niestety po tym e, błędzie, który przytrafił mu się dwa okrążenia e, temu, więc, więc tutaj myślę, że to jest pozycja końcowa, bo bardzo dużo traci do, do, szóst-, do siódmego miejsca jeszcze nie, ale do szóstego już jak najbardziej do Liwara traci dużo. No, tymczasem Liwar zbliża się do Icemana. Jednak y, to już jest koniec czasu. Jeżeli Iceman właśnie, Iceman jeżeli nie popełnił błędu, to by dojechał na piątej pozycji, a tymczasem błąd, który kosztował go piątą, utratę piątej pozycji i Liwar na pozycji piątej. Markus Pirks na pozycji czwartej, Birgik na pozycji trzeciej, Zyziu na pozycji drugiej, Zajcher G T na pozycji pierwszej. Czyli tak, Zajcher, Zyziu, Birgik. Gratulacje dla podium, gratulacje panowie. Markus na... Oj, co tu się stało? Zobaczmy. Ostatni zakręt, ostatni zakręt wyścigu Markusa. I tak, jedno koło w piach. Jedno koło w piach i już całe auto w piach. E, czy utrzyma pozycję, zanim jest Liwar, ale chyba dojedzie, dojedzie przed Liwarem.
Tuż, tuż. Liwar na, e, Markus na czwartym miejscu, Liwar na piątym, Iceman na szóstym miejscu po tym błędzie. Następnie Woje Woje, Young Niedzial, Young Niedzial i za Young Niedzialem tutaj mamy Maxiu U T D. Maxiu jest na pozycji dziewiątej w tym wyścigu. Jeszcze błąd na końcu, ale akurat nie stracił nic, nie zyskał. To był sprint, piętnaście minut. Zapraszam, zapraszam do komentowania, lajkowania. Oczywiście zapraszam również na kanał Markusa Pirksa, gdzie jest relacja z wyścigów D jeden, czyli dywizji pierwszej, na tym samym torze, w tej samej rundzie. Tak jak mówiłem, w poprzednim, w poprzedniej rundzie dużo kierowców zgłosiło swój chęć udziału, więc zapraszam na transmisję, na relację od Markusa. Tymczasem na, na teraz kończymy wyścig i zapraszam na wyścig dwa z odwróconym gridem. Tam będzie się działo, bo Zajcher, Zyziu, Birgik będzie odrabiał, a Young Niedzial, który również jest szybki, będzie startował ze środka stawki. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do komentowania jeszcze raz, lajkowania, subowania, łapki w dół, w dół, łapki w dół, łapki w górę, jak wolicie, jak, jak wam się podobało. I zapraszam na kolejny wyścig. Komentował dla Państwa mister Snail G T.
PlayStation.